Planując zakup wydajnej, półzawieszanej brony talerzowej, na przykład o szerokości roboczej dziesięć i cztery dziesiąte metra, warto rozważyć propozycję firmy Maschio Gaspardo. Maszyna Veloce tysiąc jest bowiem zgodna ze standardem ISOBUS, co w jej przypadku oznacza możliwość nie tylko składania i rozkładania, czy podnoszenia na uwrociach. Najważniejsza jest funkcjonalność pozwalająca na skokową regulację głębokości pracy z poziomu wyświetlacza ciągnika. Taka brona talerzowa z ISOBUS to dobra partia dla flagowego ciągnika dużego przedsiębiorstwa rolnego. Podczas naszej wizyty mającej na celu ocenę pracy Maschio Gaspardo Veloce tysiąc był to Fendt o mocy czterystu piętnastu koni mechanicznych. Brona talerzowa Maschio Gaspardo Veloce tysiąc posiada siłowniki hydrauliczne z czujnikami, co pozwala sterować między innymi wspomnianą głębokością pracy maszyny. W czasie jej pracy wystarczy jeden klik w strzałkę skierowaną do góry lub w dół, aby zmienić głębokość roboczą o jeden centymetr. To bardzo pomocne rozwiązanie na polach o glebach mozaikowatych lub jak w przypadku naszego testu brony talerzowej Maschio Gaspardo Veloce tysiąc na polu z glebą miejscami aż mokrą. Operator ciągnika wielokrotnie przed mokrymi fragmentami pola wypłycał pracę talerzy, klikając w strzałkę skierowaną w górę. Podczas pokonywania uwroci wystarczy kliknąć w dwie strzałki znajdujące się obok siebie, aby podnieść i potem opuścić pole talerzy roboczych. Wykonywanie nawrotów na wale przyspiesza pracę oraz eliminuje ślady po kołach ciągnika i kołach brony talerzowej. Z poziomu wyświetlacza ISOBUS załącza się również automatyczną sekwencję składania maszyny. Obejmuje ona następujące po sobie etapy: podniesienie wózka transportowego, jednoczesne składanie segmentów lewego i prawego i na końcu ich odłożenie na podpory. W tej pozycji maszyna jest gotowa do transportu drogowego. Ma szerokość trzy metry i wysokość cztery metry. Bronę talerzową Maschio Gaspardo Veloce tysiąc oceniliśmy również pod kątem mechanicznym i jakości pracy. Nasz test odbył się w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na polu po kukurydzy zebranej na ziarno. Miejscami gleba była zbyt wilgotna, co z punktu widzenia dobrej praktyki rolniczej sugerowało przerwanie pracy. Za to patrząc z naszej perspektywy mogliśmy ocenić, jak w tych ekstremalnych warunkach poradzi sobie maszyna mająca masę wynoszącą ponad dziesięć i pół tony. Okazało się, że jakość pracy była na wysokim poziomie i co ważne, była równomierna na całej szerokości roboczej. To zasługa koncepcji budowy tej maszyny, w której podczas pracy potężna rama z elementami roboczymi podpierana jest na dwóch dużych kołach wózka transportowego oraz czterech mniejszych zamontowanych po bokach. Za tylny punkt podparcia odpowiada wał.
Brona talerzowa Maschio Gaspardo Veloce tysiąc agregowana jest z ciągnikiem poprzez długi dyszel, który zakończony jest wózkiem jezdnym z dwoma wielkimi kołami. Pełnią one rolę kół podporowych w czasie pracy i transportowych na uwrociach oraz w transporcie. Koła te podążają w śladach kół ciągnika, ale zamontowanie ich przed polem elementów roboczych pozwala powstałe koleiny skutecznie zlikwidować. Po bokach maszyny również przed talerzami roboczymi zamontowane są w układzie tandemowym koła mniejsze. Ich rola w utrzymywaniu zadanej głębokości roboczej jest nie do przecenienia. Talerze robocze zamontowane są w dwóch rzędach oddalonych od siebie o osiemdziesiąt centymetrów. Maschio Gaspardo Veloce tysiąc ma w sumie osiemdziesiąt jeden dysków. Dlaczego nie jest to liczba parzysta? Powodem jest dodatkowy talerz roboczy zamontowany na środku maszyny w miejscu styku jej segmentu lewego z prawym. Ponadto pracuje on pomiędzy rzędem przednim i tylnym, co uzupełnia obszar uprawy. Recenzowana przez nas brona talerzowa Maschio Gaspardo Veloce tysiąc miała talerze robocze o średnicy pięćdziesięciu sześciu centymetrów powstałe z hartowanej stali borowej. Głębokie wycięcia na obrzeżach talerzy w połączeniu z prędkością roboczą, wynoszącą dwanaście do piętnastu kilometrów na godzinę i głębokością pracy cztery sześć centymetrów pozwoliły uzyskać skuteczne wymieszanie resztek po kukurydzy ziarnowej z glebą. Oczywiście im suchszy kawałek pola, tym efekt mieszania był lepszy. Każdy talerz ma piastę z dwurzędowymi, bezobsługowymi łożyskami S K F. Dodając wielostopniową ochronę przed przedostawaniem się do ich wnętrza ziaren gleby, można zająć się uprawą bez potrzeby prowadzenia okresowego smarowania osiemdziesięciu jeden miejsc. Dotyczy to również miejsc mocowania słupic talerzy roboczych do ramy. Wykorzystanie wałków gumowych o wysokiej wytrzymałości oraz sprężystości w pochłanianiu energii pozwala bezproblemowo pracować na tysiącach hektarów bez potrzeby ich dotykania. W przypadku natrafienia talerza roboczego na kamień, ten system ich mocowania do ramy pozwala na jego uniesienie się na wysokość dziesięciu centymetrów i powrót do poprzedniej pozycji. Ocenialiśmy pracę maszyny z wałem podwójnym typu U, w którym pierścienie ceownikowe miały średnicę zaledwie pięćdziesięciu sześciu centymetrów. To zaskakująco mało, ale jak się okazało, wystarczająco. Zdarzyło się kilka razy, że na ekstremalnie mokrych fragmentach pola zaklejony glebą został środkowy fragment przedniego wału. Pomimo ubitej struktury pomiędzy pierścieniami, wystarczyło cofnąć i ponownie ruszyć do przodu, przejeżdżając bez pracy talerzy roboczych szybko odcinek kilkunastu metrów. Następowało wtedy samoczynne odepchanie się zatoru i można było kontynuować pracę. Nie było potrzeby ręcznego wybijania gleby ubitej pomiędzy pierścieniami. Podczas uprawy nadmiernie wilgotnego pola ten typ wału sprawdził się również w zakresie efektów pracy.
Pozostawiał glebę bez nadmiernego ubicia, bo była ona skonsolidowana tylko w miejscach pracy pierścieni. Przestrzenie pomiędzy nimi pozostały nienaruszone, co sprzyja wymianie gazowej w glebie i zmniejsza ryzyko jej zaskorupienia. Podsumowując nasz test brony talerzowej Maschio Gaspardo Veloce tysiąc, kwalifikujemy ją jako sprzęt zbudowany do pracy z nowoczesnymi ciągnikami mającymi ponad czterysta koni mechanicznych. Nie chodzi tylko o moc, ale przede wszystkim o zaawansowanie technologiczne tej maszyny. Obsługa z poziomu wyświetlacza ISOBUS ułatwia pracę i przenosi ją na poziom standardów dwudziestego pierwszego wieku. Świadczy o tym również system M G Live, czyli telemetria Maschio Gaspardo. Informacje takie jak geolokalizacja, prędkość jazdy i głębokość robocza przekazywane są w czasie rzeczywistym do chmury danych, gdzie są zapisywane. Istnieje również możliwość pobierania zadań do wykonania na danym polu. Maszyna może na przykład pracować w oparciu o mapę i według jej założeń automatycznie zmieniać głębokość roboczą.